Alleluja, witamy wszystkich. Proszę Państwa, osiemdziesiąte kazanie i y, coś, co mam długiego czasu na sercu, mamy, mam y, y, mówić y, głównie w temacie wiary, ok?
Witamy wszystkich.
Głównie życia z wiary. Y, a wierzę, że w ogóle y, jest tak, że czasami Bóg daje taką serię, coś kładzie na serce y, kaznodziejom, y, ludziom, którzy głoszą słowo i pokazują. Na pewno nie, nie mówię o żadnym koronawirusie, żeby głosić przez pięć lat na temat koronawirusa. W ogóle nie, nie warta żadnej, nie warta jest ta odmiana kazań, nie warta jest niczego. Ja mówię o życiu z wiary, ok? Specjalnie to podkreślam, specjalnie, specjalnie, bo ja nie myślę o, o tego typu tematach, się skupiać na rzeczach dziesiątorzędnych. Życie z wiary to jest życie, które dotyczy ciebie i mnie, i Bóg ciebie i mnie wybrał, żebyś mógł w ten sposób żyć. Jesteśmy uzdolnieni przez Boga. Jak stajesz się Jego dzieckiem, dostajesz tą absolutną zdolność, żeby móc żyć z wiary. Żeby móc słyszeć, rozróżniać Boży głos i zacząć go stosować. Bo jeżeli tylko słuchamy, a nie stosujemy, yy, nie jesteśmy za mądrzy. Yy, tak Biblia mówi. Nowy Testament i Pan Jezus tak powiedział, że nie jesteśmy mądrzy, jesteśmy głupi. Więc, proszę Państwa, życie z wiary to jest kierunek i to, co, to, to cała seria wierzę, że, że może najbliższy rok będzie naświetlony tą, tą tematyką. Życie z wiary. Tak naprawdę cokolwiek nie robisz, musisz zacząć żyć i zacząć robić w wierze. Jeżeli nie robisz w wierze, to tak jakbyś po prostu uśmiercał sobie rękę odcinał, bo nie chcesz żyć. Życie z wiary przepływa w twoim życiu, po prostu rozwija się i, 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 i jest y, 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 kierowane, delegowane do, do każdej komórki twojego ciała właśnie przez to, że, że, że tak żyjesz, że żyjesz z wiary, a nie na podstawie naturalnych możliwości. Jeżeli żyjesz z wiary, po prostu Bóg zaczyna cię budować. Amen. Alleluja. Co zaśpiewamy? E, nie mamy naszego y, y, najmłodszego, który zawsze dyktuje tempo, w związku z czym y, my będziemy robić to, co, to, co mamy na, na sercu od Boga. Amen. Przed obliczem Pana uniżamy się, przed obliczem Pana uniżamy się. Pan sam wywyższy nas, Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy.
Nasze, Twoje, swoje życie w nas. Jego moc, Jego chwałę w nas. Amen. Wszystkie swoje troski oddajemy Mu, nawet grzechy, wszystkie rzeczy oddajemy Mu. Amen. Wszystko, co jest trudnością, łatwością, oddajemy Mu. Wszystkie swoje troski oddajemy Mu. Pan sam wywyższy nas. Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy imię swoje w nas. Chwalimy Jego imię, bo godzien jest. Chwalimy Jego imię, bo godzien jest. Pan sam wywyższy nas. Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy imię swoje w nas. Chwalimy Cię, wywyższamy Cię, Panie, błogosławimy Twoje imię. Jesteś godzien najwyższej czci i chwały. Alleluja. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci za nowe życie w Tobie, życie z wiary, życie yy, w łasce, życie zwycięskie. A dziękujemy Ci, że Ty to powiedziałeś, nie my wymyśliliśmy sobie, ale Ty to powiedziałeś, że yy, jesteśmy więcej niż zwycięzcami, gdy żyjemy takim życiem. Amen. Gdy, gdy żyjemy chodząc swoją drogą. Amen. Dlaczego? Bo Ty do, dokonałeś zwycięstwa za nas, a my jesteśmy tymi, którzy, którzy po prostu testują, którzy sy, sycą się tym, co Ty dla nas zrobiłeś. Wywyższamy Cię, uwielbiamy Ciebie. Alleluja. Przed obliczem Pana uniżamy się. Przed obliczem Pana uniżamy się. Pan sam wywyższy nas. Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy imię swoje w nas. Panie, bo Ciebie tu chodzi, tylko o Ciebie. O to, byś Ty wywyższony, byś Ty uwielbiony, by Twoje słowo było zwiastowane, objawiane i byśmy mogli się sycić nim, byśmy mogli się wzmacniać, budować. Amen. Żywy Kościół. Amen. Twój. Wywyższamy Cię, uwielbiamy Cię. Amen. Halleluja. Chwalimy Twoje imię. Halleluja. Wysławiam imię Mesjasza Jezusa. Wysławiam imię Pana. Wysławiam imię Mesjasza Jezusa. Wysławiam imię Pana. Wysławiam imię Mesjasza Jezusa. Wysławiam imię Pana. Wysławiam Imię Mesjasza, Jezusa, wysławiam imię Pana. Baruch Hashem HaMeshiach Yeshua, Baruch Hashem Adonai. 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 Halleluja, wywyższamy Cię, uwielbiamy. Panie Boże Wszechmogący, Panie Zastępów, Amen. Księga Izajasza, czterdziesty rozdział, bardzo yy, często cytowany. Yy, chciałem przeczytać kilka wersetów. Yy, zastanawiam się, czy przeczytać najpierw definicję wiary, ale jedenasty rozdział, pierwszy werset listu do, do Hebrajczyków. Yy, ale mm, śpiewając Adonai po prostu yy, yy, musimy, muszę zacytować to słowo. Yy, yy, Czytamy, czytamy od tego, od tego momentu. dwudziesty siódmy werset, czterdziesty rozdział yy, yy, Księgi Izajasza. Czy, czy, czemu więc mówisz Jakubie i powiadasz Izraelu? Zakryta jest moja droga przed Panem, a moja sprawa do, do mojego Boga nie dochodzi. Czy nie wiesz, czy nie słyszałeś? Bogiem wiecznym jest Pan, Stwórcą krańców ziemi. On się nie męczy i nie ustaje. Niezgłębiona jest jego mądrość. Zmęczonemu daje siłę, a bezsilnemu moc w obfitości. Młodzieńcy ustają i omdlewają, i mdleją, a pacholęta potykają się i upadają. Lecz ci, którzy ufają Panu, nabierają siły, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły, biegną, a nie mdleją, a idą, a nie ustają. Tu jest powiedziane, ci, którzy ufają Panu w wersji gdańskiej i w tłumaczeniach angielskich jest ci, którzy szukają Pana. Ci yy, biegną, a ci, yy, ci, którzy, przeczytajmy ten ostatni werset, lecz ci, którzy ufają Panu, czy szukają Pana, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły, biegną, a nie mdleją, idą, a nie ustają. Yy, no, mówimy o, o sportowych wyczynach w tym momencie. Yy, ja dzisiaj może wyglądam jak, jak prezydent Załęski. <laughs> Ale tak jak zobaczyłem, bo y, po prostu odczuwamy głód y, tego, że, że się nie dzielimy, że nie głosimy y, i y, po prostu jest ten moment pomiędzy remontami, pomiędzy, pomiędzy tym, co robimy, pracą i wszystkimi rzeczami i pomyślałem sobie, jak zobaczyłem tę koszulę, pomyślałem sobie, a niech tam. E, będę tak wyglądał, e, będę tak, tak się ubiorę. E, mojej żonie to się nie za bardzo spodobało, aczkolwiek, e, aczkolwiek e, e, myślę taką rzecz. Mówiąc o wierze, o chodzeniu w wierze, już wstępujesz na linię frontu. Wchodzisz w miejsce, gdzie y, zaczynasz, y, zaczynasz y, wchodzić w miejsce wojny. W miejsce wojny, które, które nie pomoże, y, y, w którym, którym, y, w którym się znajdziesz, nie pokoże, nie pomoże żadna naturalna siła. Musisz zacząć czerpać siły od nadnaturalne, nadprzyrodzone, z Boga. Dlatego to jest powiedziane, że ci, którzy ufają Panu, idą, biegną, a nie mdleją, idą, a nie... Y, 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 ci, którzy ufają Panu, którzy szukają Pana, nabierają siły, wznoszą się w górach, na skrzydłach jak orły, biegną, a nie mdleją, idą, a nie ustają. Biegną, a nie mdleją. Ja biegałem długie dystanse w swoim życiu, lubiłem dużo biegać. Teraz dla, na, na tryb życia, pracę nie mogę. I bardzo chętnie wrócę do tego i wiem, że Bóg mi da tą łaskę z powrotem się, się znaleźć. Są sezony w życiu człowieka. Ja mam taki, że musimy zdobywać i zdobywamy e, ponownie to, co, to, co może byliśmy, nie może, byliśmy okradzeni w nadnaturalny, <laughs> nadnaturalny sposób przez, przez najbliższych, znajomego. Po prostu i, i musimy na nowo i kupiliśmy dom i remontujemy. Dzięki Bogu zdobywamy takie rzeczy, których nam się nie śniło. Jest tak?
Amen.
Osiągamy rzeczy, których myślałem, że dopiero za, za trzy lata będziemy mogli osiągać, a Bóg daje nam teraz zdobywać. Amen? Kończyć remont, robić to, tak jak jest to powiedziane, to co jest, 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 jest to powiedziane w Starym Testamencie, słowo, czego dusza zapragnie. To zaczynam, zaczynam w to, zaczynam w takie rejony wchodzić, że chcemy, chcę poprawić coś tam, zrobić jakiś domek yy, taki przed domem i, i już zaczynam po prostu, Bóg, Bóg zaczyna otwierać drzwi, że może tak można zrobić. Amen. Nie tylko to, że, żeby zamieszkać, osiągnąć te sprawy domowe, te, te, które musieliśmy ogarnąć z domem, najpierw go rozwalić, teraz go złożyć, i, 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 ale, ale właśnie to, czego dusza zapragnie. Ja wierzę, że w Bogu są prawdziwe marzenia. I, i mówiąc o życiu z Bogiem, nie chcę wchodzić w ścieżki naturalne.
Ludziom się mylą pojęcia, bardzo często uważam się mylą. E, rozliczajcie, myślcie sobie co chcecie. E, e, ale ja nauczyłem się tak Boga i widziałem e, świetnych kaznodziei, słyszałem świetnych kaznodziei. Nie ma żadnego po, po, porównania z drogą naturalną do drogi nadnaturalnej. Nie ma żadnego. Nawet przy wyborze króla Dawida, gdzie naturalnie wszystkim się podobali wcześniejsi bracia Jakuba, y, Dawida, to przy wyborze y, y, nawet prorok się mylił, bo, bo, bo się kierował naturalną ścieżką. O, ten wygląda. Mm. On ma krawat, ma marynarkę, ma postawę, jest wysoki, mm, będzie królem. Nie! Bardzo często ludzie, którzy zewnętrznie wyglądają wspaniale i zachowują się showmeni, często po prostu w ogóle nie są, nie są tego rodzaju przywódcami. Jak zobaczysz, ludzie, y, ludzie, którzy chodzą, chodzą w Bogu, są specyficzni, wyróżnieni w specyficzny sposób y, i przez Boga namaszczeni, przez Boga poprowadzeni. Y, tak więc y, y, odsuwamy temat naturalnego życia, chodząc w wierze, y, y, myśląc o chodzeniu w wierze, zaczynamy mówić o y, życiu nadnaturalnym. Nadnaturalnym, bo ono już nie pochodzi z naturalnych związków, ale z nadnaturalnego wpływu Boga. Nadnaturalnego, czyli już nie ma tych naturalnych głosów ludzkich, tylko zaczyna się wpływ świata duchowego, Boży, Bożego, Bożego świata. Boże, mówimy o Bogu. Bo, bo twoja wiara, wbrew pozorom, rośnie przez to, że słyszysz głosy. Pytanie jest, jakie słyszysz? Jeżeli słyszysz złe głosy, demoniczne głosy, ludzkie głosy, które zastraszają tak samo, tu będzie rosła twoja wiara, twoja wiara i zaczniesz służyć i, i wpływać i, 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 i robić to co, to, co słyszysz. Życie z wiary z Bogiem polega na tym, że słyszysz Jego głos i zaczynasz go rozróżniać, zaczynasz go przyjmować i zaczynasz się nim sycić, ale zaczynasz go wykonywać. Stajesz się wykonawcą Bożego Słowa. Amen? Halleluja. Bo wiara, jedenasty rozdział, pierwszy werset listu do, do Hebrajczyków, kto go napisał? Kto go napisał? Nie ma podanego, nie ma podanego yy, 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 autora, aczkolwiek wszystko wskazuje na, na naszego ulubieńca, na, na apostoła Pawła, ale nie jest podpisany. Yy, yy, jak również yy, yy, są, są miejsca, które są owiane tajemnicą i dokładnie tajemnica będzie nam objawiona, kiedy się spotkamy twarzą w twarz. Chyba że wcześniej będzie objawienie jakieś, Bóg da, jestem za. Ale jedenasty rozdział, pierwszy werset mówi tak, że wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. W, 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 w angielskiej wersji, yy, których jest dwieście tłumaczeń, dwieście pięć chyba, czy dziesięć, a może już więcej, jak ja byłem w szkole biblijnej, to, to, to podawało się dwieście osiem.
Yy, Po prostu yy, tam jest słowo niepewne, nie, tam nie ma słowa użytego pewność, tylko jest i, i przeświadczenie, tam jest substancja. Substancja, czyli jesteś pewny, jakby to było. Jakby, jakby to miało już miejsce, jakby to, jakby to, jakbyś to widział, słyszał i wiedział. I to robił. Więc y, y, twoja, twoja wiara y, rośnie, rośnie poprzez to, że, że słyszysz Boży głos, przyjmujesz, zaczynasz, zaczynasz chodzić według tego, co Bóg mówi. Y, y, ja myślę, że to jest niesamowite, bo tak naprawdę zaczynasz się czuć tym wyróżnionym y, kimś, który ma tatusia w niebie, który słyszy. E, ja jedno z pierwszych słów, które słyszałem Boga, to że jestem zbawiony, pamiętam, pamiętam jak, jak, jak przyjął kaznodzieja do kościoła w Gliwicach. E, nie pamiętam, pamiętam imię, ale nie pamiętam nazwiska. Wiem, że jest bardzo znanym kaznodzieją obecnie w, w Kanadzie. John, John, <laughs> postawny człowiek. E, e, w takiej łasce mówił wszystko, w takim, takim pokoju. E, ja on, on powiedział a, e, właśnie o tym, w jaki sposób Bóg do nas przemawia i, i kazał, po prostu powiedział pięć minut takiego, takiej ciszy, żeby, żebyś mógł usłyszeć swój głos. Ja to, co, głos Boży, nie swój, tylko Boży głos. I ja wtedy to, co było takie wyraźne dla mnie, to, to było słowo, ja byłem świeżo nawrócony tak naprawdę człowiekiem, to, to usłyszałem to słowo, jestem zbawiony. I to, czego byłem pewien, ale usłyszałem to też. I, i bardzo często, żeby mówić o chodzeniu w wierze, musisz wiedzieć, że wiesz, że wiesz, że Bóg do ciebie coś powiedział, że Bóg do ciebie powiedział w tej sprawie, w takiej sprawie i Bóg cię poprowadził i Bóg do ciebie i Bóg, i Bóg ci daje konkretne wskazówki. I wiara jest właśnie tą pewnością. Przychodzi ta pewność przez to, przychodzi nie przez wymyślanie Bożego Słowa, nie przez zgadywanie. Wiecie, to nie jest tak, jak ludzie mówią, uczą, uczą się, bo, bo Biblia jest natchnionym Słowem Bożym. Ta Biblia to jest wszystko, co powiedział Bóg, ale nie wszystko, co powiedział Bóg, dotyczy ciebie. Hello? Nie wszystko, nie. Raz mówił do Dawida, raz mówił do Mojżesza, raz mówił do Abrahama, raz mówił Bóg do Gedeona, do Samsona, do, do Samuela. E, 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 ale nie, te, nie, nie, nie wszystko dotyczy prywatnie ciebie. Nawet, uwaga, niech padnie, niech padną takie słowa. Nawet to, że jest obietnica w Dziejach Apostolskich powiedziane jest i, i powiedział Bóg, i powiedział, po, powiedział Paweł do, do, do tego stróża w więzieniu, powiedział, jeżeli uwierzysz, będziesz zbawiony ty i dom twój, to dotyczyło jego, dotyczyło dokładnie jego i rodziny. To nie, to nie jest obietnica dla wszystkich dana. My, my tego chcemy. Każdy chce, żeby rodziny się nawracały. Ale, ale jak dobrze wiemy, że tak się nie zawsze staje, chociaż tego sobie życzymy, chcemy, pragniemy, błagamy o to.
Ja nie, nie dewaluję Bożej obietnicy, ale to było słowo do konkretnego człowieka. Amen? Tak samo jak, jak słowem konkretnym było, było kiedy Pan Jezus płynął łodzi, płynęli łodzią, i, a Pan Jezus szedł po wodzie i Pan Jezus powiedział do Piotra, bo Piotr powiedział, jeżeli to Ty jesteś, Panie, wszyscy myśleli, zjawa jakaś, ale patrzą, to, to jest jednak Pan Jezus. Kiedy, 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 kiedy go zobaczyli, to, pan, to, to Piotr powiedział, na dowód tego, że to jesteś Ty, każ mi iść po wodzie. On chciał słyszeć słowo rema, bezpośrednie słowo do, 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 do Piotra. I Pan Jezus powiedział, przyjdź do mnie. I wyszedł Piotr i szedł po wodzie. Była taka sytuacja, świętej pamięci pastor Paul Yonggi Cho, on zmarł parę miesięcy temu, już po, po podeszłym wieku, w Korei Południowej, kiedy on, kiedy rozpoczynał kościół, jego kościół obecnie w, tym, w tym czasie teraz, jak, jak odchodził do Pana, miał około miliona ludzi. Nie mówimy o małych sprawach. Więc wtedy dopiero zaczynał Kościół i, i, i była taka sytuacja, że Kościół nie, nie miał tam, nie miał, nie miał tak dużo ludzi jak obecnie. Była szkoła biblijna i była sytuacja, że, że y, y, po prostu uczniowie poszli, do, pojechali do domów, roz, roz, y, na, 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 mieli wolne, mieli wolne, wo, wo, wakacje, mieli wolne i y, w tym czasie była powódź. I dwie dziewczyny, wierzące dziewczyny, yy, yy, no miały, po drugiej stronie rzeki była, yy, była i wieś, wioska, czy, czy miasto, jak, jakkolwiek. Yy, po prostu yy, no nie, nie można było się tam przeprawić. Jedna z nich powiedziała, Piotr był wierzący, ja jestem wierząca. Pan Jezus mu kazał iść po wodzie i, i, i on poszedł, to tak samo my możemy pójść po wodzie. I one poszły i zostały zatopione i, i po prostu woda ich pochłonęła. Umarły. Wielu ludzi zastanawiało się, to była wielka gorycz, wielki smutek i, i nikt nie miał na to odpowiedzi. I, i przyszli do, do, do Paula Yonggi Cho i zapytali się, y, y, dlaczego tak się mogło stać, dlaczego tak się stało, jak, Bóg, jak taki dobry Bóg mógł do tego dopuścić. A odpowiedź była, była bardzo konkretna, bardzo rzeczowa i niech nas nauczy. Ja wiem, że one poszły do nieba, bo, bo człowiek jest zbawiony, to nie jest zbawiony na, tylko na tą chwilę, kiedy, kiedy się nawrócił, ale, ale w momencie, kiedy y, cokolwiek się będzie jego działo w przyszłości, Bóg go już ma w swoim ręku. I y, one w tym sensie na pewno są w niebie, nie mam z tym znaków zapytania. Ale y, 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 odpowiedź była taka. Y, Piotr otrzymał słowo od Boga, przyjdź do mnie. Pan Jezus powiedział do niego, przyjdź do mnie. Wyszedł z łodzi i szedł przez wiarę. My wiemy, że się zachwiał w wierze, tak? Kiedy nagle zobaczył, że on idzie po wodzie i widział yy, ten sztorm, się przestraszył i zaczął tonąć. I Pan Jezus go złapał za rękę.
Tak? Pamiętamy to? I y, tu jest miejsce, że wahania, nawet kiedy chodzisz w wierze, wahania mogą, mogą jeżeli się zaczynasz oglądać na okoliczności, wahania mogą cię dopaść. I, i on powiedział w ten sposób. Y, y, Piotr miał konkretne słowo rema, bezpośrednie słowo do niego powiedziane, ale y, y, i on dlatego mógł y, zrobić to, co zrobił. Ale one nie miały bezpośredniego słowa od Boga, że mają przejść po wodzie do, do, do swojej wioski. Ok? Dlatego no, doszło do, do, do takiej rzeczy. Ty i ja, żeby, żeby chodzić y, i żyć z wiary, musimy się nauczyć, słucha, nauczyć słuchać y, Boga, co do nas mówi. Y, w tym miejscu, które czytaliśmy w pierwszy, w pierwszym momencie, czytaliśmy o, o y, y, z Izajasza czterdziestego rozdziału. Tam jest powiedziane, lecz ci, którzy szukają Boga, ci, którzy ufają Panu, ci, którzy y, chodzą w wierze, ci, którzy spolegają na Bogu, uczą się, próbują, uczą się y, y, chodzić w Bogu, y, nabierają nowych sił, wznoszą się w górę jak orły i biegną, a nie mdleją, idą, a nie upadają. Y, I y, nie